Cześć, witam was w kolejnym odcinku Przygód z Flotharem. I zadecydowaliście jednogłośnie w sumie, że komenda Game Rule Keep Inventory True ma być, żebym nie tracił przedmiotów, za co wam bardzo dziękuję, że tak postanowiliście w sumie jednomyślnie. Bardzo dużo w ogóle było takich komentarzy i dużo lajków przy tych komentarzach, także dzięki. Musimy iść spać, bo troszeczkę się zmieniło w domu, trochę sobie pobudowałem i dzisiaj też będziemy budowali. Kolejny odcinek, w którym nic nie zrobimy, ale słuchajcie, nie wiem, ostatnio mam w Minecrafcie, wow, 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 wow! Co ty tu robisz? Ej! Okej, to było dziwne. Co ta dziewczynka tu robi? Okej, jakaś mała dziewczynka tutaj przyszła. Ale spoko, słyszę, że są tu jakieś zombiaki. Uuu! Czy to jest, czekajcie, jak to się nazywało? Kurde! Na live'ie to robiłem, to akurat budowałem na live'ie i jak to się miało? Weranda, tak, to jest weranda, także poznajcie, tak to mniej więcej wygląda. Razem wspólnie na live'ie doszliśmy do czegoś takiego, żeby tutaj po środku nie było płotków i nawet ładnie to wygląda. Jeszcze co się zmieniło, o, tutaj tym się będziemy dzisiaj zajmowali, ale najpierw zajrzyjmy sobie do kuźni. Kuźnia jeszcze nie jest skończona, w sumie w ogóle nie jest zrobiona, tylko jest tutaj ładny cobble, tak żeby po prostu to troszeczkę lepiej wyglądało. Później wezmę to, zmienię na stone bricki, tylko na razie mam średni dostęp. I pytanie, właśnie, kolejne pytanie, bo widziałem, że wam się to bardzo spodobało, taka jakby interaktywna część właśnie tych przygód z Flotharem. To jest ta seria, nie wiem, czy powiedziałem to na początku, ja zawsze to mówię. I słuchajcie, jest sprawa, że jest taki mod Enhanced Inventory. Dobra, nieważne jak się nazywa, przecież widzicie nazwę. I słuchajcie, chcę zrobić magazyn. Nie będę tego robił dzisiaj, bo sam jeszcze dokładnie nie wiem, jak to będzie działało. Tu w ogóle są jakieś dziwne skrzynki, ale mamy zwykłe skrzynki, które no można zrobić po prostu z drewna, każdy zna crafting. I mamy skrzynki ulepszone. I zobaczcie, te proste, czekajcie, mogę, no nie, chciałem, kurde, żeby to nie było ciemne, ale to się wystarczy chyba dwa razy kliknąć, dokładnie tak. Chest, bierzemy sobie chest i mamy właśnie te ulepszone skrzynki. I powiedzmy do tego poziomu MK3, czyli to jest poziom trzeci, mógłbym zrobić te skrzynki, bo brąz, dużo mam brązu, silvera mam troszkę mniej, ale tutaj się zaczyna już problem, bo mamy stal, mamy colored lapis lazuli block, no niby to też można by było zrobić, ale jeżeli chciałbym robić tych skrzynek dużo, wiecie, na cały magazyn, to byłoby naprawdę ciężko. Tutaj mamy bloki kwarcu, to na pewno tego na razie nie zdobędę. Shiny ingot, nie wiem gdzie to zdobyć. Alumite ingot, tak samo nie mam pojęcia. Kobalt, no to <laughs> powiedzmy, że to nie jest w moim zasięgu. I mamy ostatni chyba poziom, tak? To jest ostatni poziom i mamy z Nether Starów. Zobaczcie to. W ogóle co to jest? Co to są za skrzynki? I pytanie do was, czy mam zrobić zwykły magazyn na razie i później go ulepszyć?
Później go ulepszyć do tych lepszych skrzynek, bo jak wiecie, no na razie mam syf w skrzynkach, a tego za bardzo nie lubię. Zobaczcie, już się zaczęło robić to samo, co w każdych przygodach z Flotharem, czy po prostu zrobić parę skrzynek tych lepszych już i później na bieżąco tak jakby dodawać to. To zależy od was, zostawiam wam to, a dzisiaj sobie zrobimy, w ogóle czekajcie, gdzie mam kill off? Uuu, nie mam żelaza, czekajcie, czy w ogóle jestem przygotowany do odcinka, bo coś mi się wydaje, że nie. Okej, jest żelazo, mam, spoko. Chciałbym jedną sztabkę żelaza, właśnie, będę musiał sobie skrzynkę tutaj zrobić z... tą skrzynkę przenieść, nie, tą. Albo tą środkową, właśnie z tymi rzeczami będę musiał sobie przenieść. Właśnie, i mam nowy texture pack. Już wam pokazuję. To jest texture pack właśnie Faithful, czyli te zwykłe tekstury w troszkę wyższej rozdzielczości. I to jest do większości modów. Ja wam pokażę save, resource pack i właśnie to są tak. Mam zwykłego Faithfula z Optifine'em, później mam F32, jeżeli chyba sobie to wpiszecie albo to w Google to powinno wam znaleźć. To waży 80 mega, bo to jest do wielu modyfikacji. I mam PP Textures, czyli po prostu do... Ej, nie mówcie, że lawy nie mam. O co chodzi? Ta sztabka coś bardzo, bardzo wolno się przetapiała. No i właśnie, czekajcie, aha, i mam na samym początku te tekstury. Mniej więcej tak to wygląda. I dzisiaj będziemy robili tam, da, da, dam, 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 zrobiłem coś takiego. To jest szkielet farmy. Znaczy takiej małej, małej faremki, bo w sumie kaktusów za bardzo nie potrzebuję, bo kaktusy mamy tutaj. Wow, nie, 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 nie chcę z tymi potworami walczyć, naprawdę. Nie mam ochoty walczyć z tymi modliszkami. Naprawdę, jeszcze nie jestem gotowy. Ja chcę na razie sobie po prostu pokopać, pobudować w Minecrafcie, bo większość przygód z Flotharem, w sumie sama nazwa mówi przygody z Flotharem, czyli wow, gdzieś tam idziemy, coś zdobywamy, tutaj jest fajnie, fajna zabawa, to większość tych odcinków kiedyś polegała na tym, że idę do jakiegoś dungeona, ale zauważyłem, że w ogóle nie zajmowałem się czymś takim jak właśnie mine, czyli kopanie, i craft, czyli robienie różnych rzeczy, ale powiedzmy, że craft w tym wypadku znaczy budowanie, żeby było łatwiej przenieść mi tą jakby, no to, co chcę przekazać i chciałbym to nadrobić. Chciałbym w jakimś sensie to nadrobić, ale spokojnie, jeżeli myślicie, że już nie będzie żadnych odcinków, gdzie będę ginął 500 razy od jednego potwora, bo będę się denerwował i nie będę chodził na dungeony, to nie. Po prostu, tak jak powtarzam, to chyba już, to jest czwarty odcinek? Chyba czwarty. Od paru odcinków, <laughs> nie wiem dokładnie w ilu to powtórzyłem. Wow. Okej. Ty! Słuchajcie, co tu jest? Właśnie musiałem to przetworzyć. Mój mózg musiał to przetworzyć. Zraniłem się szkłem.
Krwawiłem po szkle, rozumiecie? Rozwaliłem ręką szkło i przez to był problem. No w sumie jest spoko sprawa. Dobra, i sobie damy tutaj troszkę więcej paneli. I na czym to ja skończyłem? Aha, będą po prostu, tylko najpierw chcę tak jakby mieć wszystko w domu porobione, żeby później móc iść na te epickie wyprawy, a nie żeby było cały czas tak, że cały czas czegoś nie mam, że na przykład, nie wiem, brakuje mi jedzenia, brakuje mi... O, hej. Brakuje mi czegoś. Witaj. Czy chcesz ze mną porozmawiać, czy coś? Chyba nie. Chyba nie ma ochoty ze mną rozmawiać. I właśnie, może jako zachętę, bo może też nie wiecie, jakiej pojemności są te skrzynki. Ja za chwilę wam je zaprezentuję i żebyście po prostu mieli ułatwiony wybór, które skrzynki zrobić. Wezmę po prostu sobie na game modzie, tylko jakby postawię te skrzynki, zobaczymy pojemność i tyle. Ja je zaraz usunę, ale tak, żeby po prostu wam naświetlić sprawę, bo może niektórym się wydaje, że to jest po prostu skrzynka, nie wiem, 10 pól większa od tej normalnej. W sumie ja też nie, ja sam nie mam pojęcia, tylko sprawdzałem jedną losową skrzynkę. No i znowu się, kurde, poharatałem szkłem. Ja nie chcę krwawić od szkła. Panie szkło, niech się pan uspokoi. Ale w sumie fajna sprawa, ciekawe jaka modyfikacja to powoduje. I teraz pytanie, kolejne pytanie, na które nie znam odpowiedzi, mianowicie jak mam to zrobić, tą farmę? Czy tutaj zrobić po prostu na środku ścieżkę, która będzie sobie tędy szła? Czy, no nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, w jaki sposób to zrobić. Oczywiście mam te nowe narzędzia, one mają o wiele ładniejsze i lepsze teksturki. Dobra, może zrobimy rzeczywiście taką ścieżkę. To jest wszystko improvisation, ale spoko nawet wygląda. Mówię, to zmienię na pewno na Stone Bricka, bo Stone Brick o wiele ładniej wygląda, a na razie mam no, mało węgla, dosyć ta ilość węgla nie jest zadowalająca, także na razie powiedzmy, że nie będzie tak. Andesit, nie mam pojęcia, co to jest andesit nawet, ale fajnie, fajnie w sumie to brzmi. I co ja chciałem zrobić? Aha, chciałem zrobić, czy mogę płytki naciskowe z tego bloku zrobić. W sumie powiem wam tak, płytki naciskowe, znaczy płytki, półpłytki, chodziło mi, żeby zrobić z jakiegokolwiek bloku, bo chodzi o to, żeby zrobić swego rodzaju ścieżkę. Tutaj będzie płynęła woda i tu gdzieś będzie farma, tylko w sumie nie mam pojęcia jeszcze, jak to zrobić. Może tutaj byłyby melony. Okej, jeżeli tutaj wchodzę i są melony. Tutaj byśmy mieli pszenicę. Czekajcie, co jest najwydajniejszym sposobem na jedzenie? W tym sensie, że najwięcej rzeczy. Właśnie może jakieś questy zrobimy? Też tak właśnie pomyślałem. Pójdę pozbierać sobie jakieś... Chciałem powiedzieć, że pójdę pozbierać jakieś ziarenka, ale niestety są pewne osoby, które nie chcą, żebym to zrobił, ok? Panie Modliszko, weź się uspokój, kurde. Dobra, otworzę sobie questbooka.
Okej, okej. Chyba tutaj nie wlecisz. Nie brzęcz mi tutaj. Nie brzęcz, bo ja będę musiał to ściszać. Jezu. A, tutaj nie wleci nigdzie. Okej, dobra, trzeba będzie gdzieś iść zaraz, ale spoko. Zobaczę w ogóle, jak stoimy z questami, bo zapomniałem o tym. Przez chwilę zapomniałem kompletnie o questach. I co my mamy? Aha, Knapsack backpack i musimy sobie go zrobić. I dostajemy Copper Large Plate. Nie wiem, czy to będzie w ogóle przydatne. Locker MK2. Uuu, skrzynkę dostałem, dwie skrzynki. Okej, jak to się robiło? Zaraz się przekonamy. Będziemy mieli taki plecaczek. I co potrzebuję? Okej, potrzebuję aluminium brass. Aluminium brass, iron 2 rod. I co? To nie będzie. W ogóle dlaczego te craftingi się różnią? Iron, iron. To jest dziwne. Zobaczymy, czy w ogóle mam aluminium brass. Nie wydaje mi się, żebym miał, bo na ten składnik zawsze, zawsze miałem z nim problem. Właśnie, mam brąz, mam mnóstwo brązu, mam cynę bodajże, tutaj jest jakiś, a nie, i mamy aluminium. Ale nie pamiętam, aluminium brass. Czekajcie, brass, jak się tworzyło brąz? Brass to jest brąz? Tak, chyba, nie, tu mamy brąz przecież, co ja w ogóle pieprzę za głupoty? Czekajcie, spróbuję dać trochę kopera, <laughs> miedzi. Powinienem używać tych polskich nazw na te rzeczy. Ale z jakiegoś powodu tego nie robię, bo jestem głupi po prostu. Dobra, za chwilę sprawdzimy, czy powstanie mi aluminium brass. Bo serio, nie pamiętam, jak to się kompletnie robiło. A w międzyczasie poproszę 3 sztabki żelaza, żebym mógł sobie zrobić wiaderko, żebym mógł sobie zrobić wodę i nieskończone źródełko, bo będzie potrzebne oczywiście to wszystko na farmę. Aha, i wracając do tematu, mogę jeszcze Copper Tools. Naprawdę mam takie słabe rzeczy zrobić? No dobra, zrobię to. <laughs> Kurde, serio. Mam takie gówno zrobić. Copper Axe Head. Dobra, nie powinno być z tym problemu. Idziemy w międzyczasie zrobić sobie koprową rzecz, tylko potrzebuję w sumie sztabki? Chyba potrzebuję sztabki. Nie, nie potrzebuję sztabki. Jejku, jestem tak zakręcony, że nie wiem kompletnie, co się dzieje. Potrzebuję po prostu tego i tyle. Dobra. Jedna sztabka, jedna sztabka, dobra, dajcie mi trzecią i kurde, co my tu mamy? Mamy brąz. Czyżby to było tak, że to się łączy jakoś? W ogóle krew tam jest moja, ja nie chcę, żeby była moja krew. Z tym brązem będę musiał coś zrobić. Właśnie z tym brązem, zobaczcie, chest, gdzie jest ten poziom brązu, że tak powiem? Trzeci, tak, brąz. Zobaczcie, ile tego mam. Może wam pokażę te skrzynki, pojemność. Chest wpiszemy sobie. Tylko właśnie, ja mam...
Muszę odłożyć parę przedmiotów, wiecie? <laughs> Bo mam trochę po prostu tego za dużo. Weźmiemy sobie to, weźmiemy to i weźmiemy to. I teraz brąz. A, widzicie, brąz, znaczy kopra w ogóle nie mam. Aha, no to będzie trudno to zrobić w takim razie. Bo z jakiegoś powodu zachodzi, wiecie, tworzy mi się chyba brąz z, nie wiem, z aluminium, albo z cyny, albo z czegokolwiek i po prostu nie mogę wykonać prostego, najprostszego questa. To jest bardzo głupie, ale spoko, no to tak to wygląda. Dobra, odłóżmy sobie te przedmioty i już wam pokazuję te skrzynki. Tak jak miałem to zrobić. I gdzieś tu mam smoka ukrytego. Właśnie, smoka mam gdzieś w skrzynce, bo oczywiście zrobiłem klatkę i go już pojmałem i mam nowe jakby sadzonki. Mam Herkulesa i mam jeszcze zwykłego smoka. I tego zwykłego smoka też można oswoić i go karmić i on będzie rósł, bla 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 bla. Ale też można to zrobić. Może zaraz to też ogarniemy, zobaczymy. Bo widzicie, znowu zaczyna się to samo. Miałem robić farmę. Pamiętacie początek odcinka? Dzisiaj będziemy robili farmę. No i to jest takie typowe. Okej, weźmiemy może trzeci poziom skrzynki, bo ta nas będzie interesowała i największy poziom, żeby po prostu sobie porównać. Także bierzemy trzeci poziom skrzynki i tak to wygląda. Tak wygląda ta skrzyneczka. I to jest największy poziom skrzynki. Rozumiecie to? Ile tu itemów może wejść? Także z takiego czegoś w ogóle można to łączyć? <gasps> Można to łączyć. W ogóle ciekawe, czy mógłbym wyszukiwać jakoś przedmioty w tym. Nie no, pewnie się da. Obstawiam, że się da. No, ale widzicie, że te skrzynki mogą być naprawdę fajną rzeczą. Tylko no, wymagają trochę surowców. Też ja bym chciał od razu cały magazyn zrobić, a nie tam po troszeczku, po kawałku, żeby jakoś to od razu wszystko się wykonało. Tu mam jedno żelazo. Jeszcze potrzebuję dwóch sztabek. Gdzie mam sztabkę żelaza? Dziwne. Zniknęła mi sztabka żelaza. Co się dzieje? O, tutaj leży nie. Dziwne, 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 bardzo. Ja potrzebuję, aha, ja potrzebuję wody, tylko też nie mam nasionek. Jest dosyć lipa z tymi nasionami. Ja potrzebuję też jeszcze tego. Kurde, gdzie to jest? Nie mówcie, że jakoś to... Chwila. Aluminium brass, okej, mam, już mam pomysł. Tu, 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 już wszystko wiem. Dobra, mam aluminium brass jednak. W ogóle nie wiem, skąd się aluminium brass wzięło u mnie w ilości 3, ale spoko. Serio, nie wiem. <laughs> Nie pamiętam, żebym w ogóle wydobywał aluminium brass. Ale niech będzie. I teraz tak. Potrzebujemy... Ile w ogóle mam żelaza? Ingots 8. Mhm. Dobra, zrobimy sobie ten plecaczek. Tak, zrobimy plecak. Będzie fajna sprawa z plecakiem. Także weźmy sobie to. On się nazywa Knapsack.
Knapsack i bardziej mi chodzi teraz, żebym się nie pomylił z tym. Iron Two Rod. Okej, czyli to jest taka pałka. Rozumiem, taka pałka, że prawie jej nie widać. Pałka, że prawie jej nie widać. To jest bardzo ciekawe. I teraz muszę to zrobić tak, czekajcie, bo to z tego co pamiętam się tworzyło w ten sposób, że o, dokładnie, ta pałka była nam potrzebna. Bierzemy coś takiego, mamy teraz pałkę, idziemy to przetopić, tylko kurde, czy aluminium brass w ogóle będę miał? Ajajaj, tyle problemów, patrzcie. I przetapiam jedną sztabkę aluminium brass. Zobaczymy, czy ona się pojawi, czy na przykład pojawi się więcej brązu, czy cyny. 47, 46 i 12. Żelaza nie liczę, bo żelazo nie ma z tym nic wspólnego, ale któraś z tych trzech rud ma na pewno coś z tym wspólnego. Za chwilę się przekonamy. 3, 2, 1. Bum. Bum. Okej. Jest. Tylko coś mało tego jest. Ja myślałem, że będzie więcej trochę, ale spoko. Dobra, także musimy teraz zrobić sobie odlew. Mam nadzieję, że starczy. Starczyło, jest! I teraz musimy zrobić ile? Dwie pałki. Znaczy dwie te rzeczy dziwne. Okej, żelazo. No proste, widzicie, tak powstają te schematy. Jeżeli ktoś jeszcze miał z tym problem, to już na pewno nie ma po tym filmie. Tylko no właśnie, czy starczy mi jeszcze na zrobienie... No właśnie. Chociaż nie, będzie okej. Akurat mi starczy na zrobienie fajnej rzeczy, którą już wam pokazuję. Czyli oczywiście sztabek kolejnych. Tylko nie mam pojęcia, gdzie mam schemat na sztabki. Jestem ślepy, czy po prostu w jakiś sposób go usunąłem? Chyba go usunąłem, także... No trudno, będę musiał zrobić kolejny schemat na sztabki. Wow, nie mogę się tego naprawdę doczekać, żeby spędzić kolejną godzinę szukając. Pewnie jakoś jak byłem na tym game modzie, to sobie zastąpiłem itemy i przez to powstała lipa. Dobra, ale musimy teraz znaleźć krowy. Musimy znaleźć krowy, żeby mieć trochę skóry z nich, chyba że mam gdzieś w skrzynkach. Zaraz, zaraz się przekonamy. Widzicie, no to są tak teraz taki Minecraft przygody z Flotharem, ale bez modów. Takie zwykłe, takie pewnie tak bym grał dokładnie. O, widzisz, tu jest smok. Tak bym grał, gdybym nie grał na modach. I niektórym się to, ja rozumiem, mi też by pewnie się to nie podobało w tym sensie, że wiesz, ej, Flothar, to mają być przygody na modach, a ty w sumie nic kompletnie nie robisz, tylko robisz plecak, który jest z moda, hej, o co ci chodzi? Dobra, ale questa zrobiliśmy, dziękuję bardzo. Crafting task, locker, oczywiście dwie skrzyneczki. To nie wiem, czy te fragmenty nie byłyby lepsze, wiecie? Okej, botanical, okej, magical, o właśnie, te cacuszkowce, Minico Seeds. W jaki sposób się to robi? Po prostu pewnie, nie, Minico Seeds, za chwilę się przekonamy. Bo o tym modzie mi też my inny, Minicio.
Ziarenka i o kurde. Wow, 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 ho, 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 ho. Dobra, czy ja w ogóle mam tego wystarczającą ilość, żeby cokolwiek z tym zrobić? Mam nasiona, które powinienem wykorzystać gdzie indziej, ale spoko, nikt tego nie widzi. Mam jeszcze więcej nasion, także okej, będzie można to i rzeczywiście wykorzystać. Jeszcze więcej nasion, ale czy mam te minikio, czy jakkolwiek to kurde nazywać? Widzicie, mam chyba jedno, ale wydawało mi się, że mam tego naprawdę o wiele, wiele więcej. O właśnie, no to coś mi nie pasowało, że pamiętam, że jest dosyć tego dużo. Ile tego muszę zrobić do questa? Zaraz się przekonamy. 3. Powinno się udać bez problemu. Ziup, ziup i ziup. Okej, mamy 3 nasionka. Będzie można z tym niezłe czary zrobić. Na pewno. I tak, okej. Dziękuję za esencję. Mam 31 esencji. I teraz co mogę z tym zrobić? Aha, już koniec? Koniec tej drogi? Core. Seeds. Nie rozumiem tego. Tu były... Aha, że to jest core, że jak zacząć tego moda? Dziwne, dwa questy. Chyba że później się po prostu odblokuje quest, a nie ukrywam, że mogłoby tak być. Dobra, czy ja mam żelazo? Nie, a nie, czekajcie, ja mogę zrobić... Nie, nie mogę zrobić sztabek żelaza. Czy mam jakieś jednorazowe wiadra? Mam, pamiętam, że z jakiegoś questa je dostałem. Tylko one chyba się rozpuszczają, gdy nabiorę w nie lawę, a nie w wodę. Także mam nadzieję, że to zadziała. Tak jakbym chciał. Tutaj mamy chyba wodę. Nie, to nie jest woda. Wystarczy flothar spojrzeć na mapie i wodę masz dokładnie przy domku. Fajnie. Okej. I wiadra na razie działają. Dobra, czas wylać wodę i zrobić piękną, najpiękniejszą farmę na świecie. Oczywiście już 20 minut odcinka. O, coś tu... Aha, to jest ptaszek. Mały ptaszek sobie lata. Trzeba będzie poszukać tych dungeonów. W ogóle nie wiem, czy są jakieś mody na dungeony. Będę musiał to posprawdzać. Znaczy wiem, że są te trudne dungeony, tych, których naprawdę nie lubię. Okej, woda jest. Wszędzie jest ładnie nawilżone. I teraz potrzebujemy płytek, bo chcę sprawdzić jedną rzecz, czy ja w ogóle będę mógł przez te płytki, pół płytki, przepraszam, pół płytki przechodzić. Tylko zaczyna się znowu ten niefajny etap, w którym nie mogę znaleźć brąz. W ogóle skąd ja to mam? Połowę przedmiotów się tak zastanawiam, ej, przecież ja w ogóle czegoś takiego nie miałem. Chyba że w tej skrzynce to ukryłem. Nie, nie mam półpłytek, jestem debilem. Co się dzieje ze mną? Dobra, to zrobię nowe półpłytki. Tamte na pewno kiedyś wykorzystam. Zawsze tak mówię. Dobra, 36 i sprawdzamy teraz. Nie, chyba nie będę mógł przejść, chyba że rozwaliłbym to. Patrzcie. Się tylko Okej.
Coś wybuchło. Nie wiem, co to było. Pyk? Nie. Pyk, o. I zobaczcie, teraz nie mogę wejść do domu, ale wystarczy, że zrobię jeden prosty trik i mogę wchodzić do domu i mogę z niego wychodzić bez żadnego problemu. Powiedzmy, że tutaj będzie ten stopień. I musimy... O nie, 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 wodowy, nie wysychaj! A wiaderka? O, wiaderka działają, okej. Przepraszam, coś mnie poniosło. Tylko pytanie, czy ja mogę... Aha, nie mam jeszcze właśnie jednego bardzo ważnego narzędzia, żeby to zrobić. Dobra, trzeba polecieć po wodę. No niestety, mógłbym się tam teleportować, ale <laughs> bez przesady, nie będę co chwilę się teleportował 5 kroków. Chyba że dostanę jakiś fajny przedmiot, który pozwoli mi się teleportować tam, gdzie chcę. Tak jak taka lornetka z serwerów. Nie, nie lornetka. Kompas z serwerów. No, to by było naprawdę spoko. Albo coś do latania. O, wystarczy jakiś w sumie strój superbohatera, żeby się pojawił. Dobra, bierzemy to. Teraz pół płytki. Pyk, pyk, pyk. Chcę sprawdzić te Minico Seeds. Czy one rzeczywiście tak w ten sposób powinno się je sadzić, czy może w jakiś inny sposób. Okej, no wygląda to średnio, nie? Ale to może ma nie wyglądać super, tylko ma spełniać swoją funkcję. Dobra, trzeba zrobić jakieś narzędzie. Tylko nie mam pojęcia jakie. Może kopperowe? Nie, kopperowego nie zrobię niestety. Zaraz się przekonamy tutaj. Koper, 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 koper. Widzicie, jakie ładne są teraz teksturki? Jak to przepięknie wygląda. W ogóle są te nowe kusze i tak dalej. Nie wiem, czy która z tych rzeczy jest też dobra. O, ho, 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 ho. Aha, czyli po prostu to wycina te roślinki. Spoko, shurikeny mamy, kilofy, łopaty. Wood, dirt. Okej. Może właśnie tam motyka będzie spoko. Ty, nie widzę, może tą motyką mam wszystko porobić. To by było naprawdę fajne, gdybym miał jeszcze dodatkowe zastosowanie. Bum! Wow! Motyka ma dodatkowe zastosowanie, piękne! Myślałem, że ona tylko jest takim połączeniem kilofa i łopaty. A zobaczcie, jeszcze mamy motykę. Dobra, i teraz pytanie. Czy jak gdzieś to położę? Uuu. Okej. Dobra, spoko. Coś się dzieje. A, czekajcie, ja pamiętam tego moda. Pamiętam, miałem gigantyczną farmę i chwila, chwila, chwila. Ja pamiętam to. Minicio Seeds. I czekajcie, ja potrzebowałem... Pamiętam to, ja tego miałem masę. Całe piętro miałem zrobione w jakiejś serii miałem. No, tego mnóstwo miałem, całą tą. Ja pierdzielę i to bardzo wolno rośnie z tego, co pamiętam. Dobra, tutaj miały być melony, powiedzmy dotąd. Czyli tutaj będzie po prostu zwykłe zboże sobie rosło. Mam nasiona przy sobie? Mam. Ha, przydałoby się w sumie więcej. Tak, więcej tych sadzonek by się przydało.
Tego dziwnego czegoś. To będzie bardzo potrzebne. Okej, kolejne trzy. Czekajcie, jeszcze dam radę. Jedno nasionko. No, bo tego mi będzie bardzo, bardzo, bardzo dużo potrzebne. Bo ja potrzebuję z tego jakiś przeklęty składnik. Pamiętam, że jak coś wypadało z tego, to mnie biło. Nie wiem, czy nie mylę teraz tych modyfikacji. Pewnie mnie poprawicie w tym, w komentarzach, ale coś, mam jakieś takie, jakieś skojarzenia z tym już, że kiedyś coś było z tym modem. Okej, i mamy piękną farmę. Wszystko rośnie, oczywiście nic więcej do zasadzenia nie mam, ale na sam początek chyba powinno to wystarczyć. Jeszcze się rozejrzę, czy na pewno nic tutaj do jedzenia, co mogę posadzić, nie ma. Copper shovel, łopaty, ja potrzebuję, kurde, czego innego. I zastanawiam się, jeżeli ktoś zna jakby problem albo solucję, którego składnika muszę się pozbyć, aby wreszcie mieć aluminium brass, nie, aby mieć co innego. Aby mieć koper, bo tam muszę jedną misję wykonać, która odblokuje jedną misję gdzieś tam, to niech napisze w komentarzu. Ja się będę z wami żegnał. 26 minut odcinka chyba wam wystarczy. Ładnie to zaczyna wyglądać. W poprzednim odcinku w sumie coś tam zacząłem budować. Zobaczcie, ten dom z dnia na dzień, czy tam z odcinka na odcinek zaczyna być coraz lepszy. Możecie oczywiście napisać w komentarzu, co chcielibyście, abym wybudował następnego, pomijając magazyn, bo magazyn to jest sprawa priorytetowa, ale może nie wiem, jakieś chciałbym, jak, nie wiem, jeżeli oglądaliście Harry'ego Pottera albo czytaliście bardziej książkę, to tam był taki opis, że był sobie dom i wyglądał, właśnie Nora wyglądała w ten sposób, że był dom i później zaczęli dobudowywać do niego inne części. I chciałbym, żeby mój dom mniej więcej też tak wyglądał, że właśnie tutaj dobudowałem teraz to, z drugiej coś wyżej mógłbym jakiś później most zrobić. Chciałbym, żeby to była taka baza operacyjna. I pytanie, co następne mam wybudować? Oczywiście pamiętajcie, że tutaj są kolejne piętra, które możemy jakoś ładnie zagospodarować, ale będę czekał na wasze komentarze, bo jak zwykle będziecie pewnie bardzo kreatywni i napiszecie Flothar zrób magazyn. A ja nie chcę. Znaczy magazyn będzie pod ziemią, ok? Magazyn będzie pod ziemią. Także ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, ocencie go. Z góry dziękuję za każdą ocenę tego filmu. Jeżeli szukacie jakichś darmowych gier do pogrania, w opisie są reflinki i dziękuję każdej osobie, która się zarejestruje. Gierki są spoko. Takie wiecie, do pogrania na przykład jak sobie słuchacie mojego odcinka gdzieś tam w tle to i nie macie co innego do roboty, to polecam się zarejestrować. Dobra, dzięki. Widzimy się w sobotę w kolejnym odcinku Przygód z Flotharem, także na razie, cześć!